Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, to znaczy Bóg z nami. Oto słowo Pańskie. Kiedyś zgładzą grzechy nasze. Józefie, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Duch Święty został dany po Maryi, a przez Maryję całej ludzkości, aby dokonał się plan zbawienia zamierzony przez Boga od zarania dziejów. Maryja już od początku świata była wybrana w zamysłach Bożych, Bożej inteligencji, jako ta niewiasta, która przyniesie nam Zbawiciela, przyniesie nam pokój, przebaczenie, miłosierdzie. Dzisiaj przeżywamy święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Także ważny to dzień, radosny dla nas dzień, kiedy wspominamy, kiedy nasze serca kierują się do Maryi, umiłowanej oblubienicy Boga, tej, która jest pełna łaski, tej, która jest pełna Ducha Świętego, która przychodzi do nas jak matka do dziecka, które może się ubrudziło, może upadło, poraniło się, zaplątało się gdzieś w życiu. Jak prawdziwa matka mówi: chodź, przytul się do mnie, bądź ze mną. Ja Ciebie kocham, zobacz, jak Cię kocham. W moim sercu spokój, jest przebaczenie. Widzisz, jak matka, która całuje, która leczy rany, która obmywa dziecko, żeby nie chorowało, żeby nie umarło, ale żeby żyło, żeby było pełne pokoju.
A walka jest dzisiaj okrutna, której doświadczamy, myślę, każdy z nas doświadcza i o tym już Bóg mówi. W tym momencie, kiedy nasi prarodzice upadli w grzech, dali się zwieść złemu duchowi. To jest pewna tajemnica. Bóg jest wszechmogący, jest miłością, jest miłosierdziem, a tyle zła się dzieje na świecie. Ja chcę czynić dobrze, ale czynię zło, którego nie chcę, mówi święty Paweł. Tyle zła. Jest to pewna tajemnica nieprawości, tajemnica mocy zła, mocy złego ducha nad człowiekiem, który się nie pilnuje, który może nie chce Bożej łaski. Już od zarania dziejów, kiedy człowiek upadł, Bóg powiedział do złego ducha: kładę nieprzyjaźń między tobą a niewiastą, między potomstwem twoim a potomstwem jej. Ty zmiażdżysz mu piętę, ale ono zmiażdży ci głowę. A zatem potomstwo niewiasta, ten niewiasta to jest pełna łaski, pełna mocy. Ona ma tą moc, siłę zmiażdżyć głowę węża i ci, którzy z nią są. Dlatego bardzo potrzebujemy, dlatego po grzechu pierworodnym, kiedy serce człowieka otworzyło się na złego ducha i zły duch ma dostęp do nas przez myśli, nasze pokusy, wyobrażenia, ma dostęp do każdego człowieka. Wielu ludzi nawet o tym nie wie, nie spostrzega się temu. Wielu ludzi nawet jest niewolnikami złego ducha, ale nawet się nad tym nie zastanawia. Po prostu pędzi z klapkami na oczach, nie zastanawiając się dlaczego, co i jak. Dlatego po tych tragicznych wydarzeniach Bóg nie zostawił ludzkości samej, dał nam najlepszą matkę z nieba, Maryję, Matkę Jezusa. I kochani, z narodzeniem Maryi na świecie zaczął się pewna nowość przyszła na świat, której nie było od początku świata. Owszem, byli ludzie sprawiedliwi, można Mojżesz wymieniać, Abraham, Izaak, ale nikt nie miał tej łaski co Maryja. Nikt nie miał takiego serca jak Maryja. Maryja ma niepokalane serce. Maryja jest wzięta, zachowana od grzechu pierworodnego. Niepokalana, jestem niepokalane poczęcie, mówi Maryja. Serce czyste, serce oddane Bogu, serce, które jest świątynią Boga, świątynią miłości, pokoju. Takiego serca nikt nie miał. Tu zaczyna się pewna nowość w dziejach świata. Obecność Maryi, obecność jej serca.
I kochani, w tym sercu Maryi mamy ochronę, mamy siłę, mamy moc. Jak mówię, to jest pewna tajemnica nieprawości, że zły duch ma taką moc nad ludźmi, ale cóż to jest wobec mocy niepokalanego serca Maryi? Dlatego szczęśliwy ten, kto się chroni w tym sercu, kto przychodzi do Maryi i chroni się w jej niepokalanym sercu. Maryja jest w każdej chwili gotowa być z nami, pomagać nam nieść krzyż. Maryja, jej niepokalane serce jest bezpiecznym schronieniem otwartym dla każdego z nas. Tam, gdzie znajdziemy pokój, doświadczymy radości. Tam, gdzie Jezus udziela nam swojego błogosławieństwa, gdzie spotykamy Boga. Dlatego bardzo potrzebna nam jest taka łączność, relacja z Maryją, miłość do niej również, wdzięczność za to, co Bóg przez nią czyni. Dlatego Maryja, zobaczmy już, można by wymieniać wiele miejsc, w których przychodzi na ziemię. No dzisiaj jest tych miejsc wiele zatwierdzonych przez Kościół, mówię o tych, jest to jakiś taki rzeczywiście też znak czasu. I Maryja, gdzie przychodzi, mówi: przestańcie obrażać Boga, kochajcie Boga, słuchajcie, co mój Syn Jezus mówi. I usilnie powtarza: módlcie się, dużo się módlcie, mówcie różaniec. I dzisiaj są takie czasy, można je porównać trochę do czasów z Wieczernika, kiedy apostołowie byli przestraszeni. Jezus został ukrzyżowany, oni schowali się, trwali w wieczerniku, pełni lęku, niepokoju. Ale z nimi była Maryja w wieczerniku i modliła się z nimi, umacniała ich wiarę. Razem z Maryją oczekiwali na przyjście Ducha Świętego, na wylanie się Ducha Świętego na nich, a później i na cały Kościół. Maryja ich umacniała. I dzisiaj to samo Maryja mówi: módlcie się dużo, bądźcie ze mną, trwajcie ze mną. Czyli zaprasza nas do takiej relacji, jak apostołów wtedy w wieczerniku. Zaprasza, byśmy trochę trwali tak w wieczerniku też, na ile możemy, trwając w modlitwie, w różańcu, rozważania Słowa Bożego. Jakże to jest ważne dla ludzi młodych, dla dzieci, jakże to jest ważne dla ludzi może, którzy się chwieją, wchodzą w nałogi jakieś, ich jest bardzo wiele. Dla małżeństw, dla ludzi starszych, nieraz odrzuconych, dla ludzi samotnych, czujących się źle w życiu, w depresji. Jakże to ważne trwać w takiej relacji, w modlitwie, która i trwać w sercu Maryi, czuć się kochanym, czuć się przytulonym przez Maryję. I tam znajdziemy Ducha Świętego, tam znajdziemy pokój.
Jezus mówi, jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. A ja będę prosił Ojca, innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze Ducha Prawdy. Jezus wyraźnie mówi, że obiecuje nam Ducha Świętego. Tak apostołom wtedy, tak samo dzisiaj. Trwajmy z Maryją, aż przyjdzie Duch Święty, który przemienia życie człowieka, przemienia serce, lęk zamienia w pokój, rozpacz zamienia w radość. To jest Duch Święty, Duch mocy, pokoju. Ale żeby trwać w Duchu Świętym, mieć Ducha Świętego, to Jezus mówi, kto ma moje przykazania i zachowuje mnie, ten mnie miłuje. Kto mnie miłuje, będzie umiłowany przez Ojca mojego. Ja go umiłuję i objawię mu siebie. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy. Trwajcie w miłości mojej. Jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była. A zatem warunkiem miłości Boga, a Bóg jest miłością, warunkiem miłości Boga jest zachowanie Jego prawa, Jego przykazań. To jest ważne, żeby poznawać to prawo, na ile możemy trwać, wypełniać to prawo Boże. I wtedy Jezus mówi, będziecie mnie kochać, będziecie mieli miłość w sercu, jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, moje prawo. Dzisiaj tak wielu ludzi sobie to lekceważy, zmienia swoje zasady życia, wszystko właściwie wolno. No ale do czego to prowadzi, to widzimy i na wschodzie, i na zachodzie. Można by tu dużo wymieniać. Franciszek mówi, że to trzecia wojna światowa w kawałkach właściwie. Trzecia wojna światowa, która niszczy, powoduje śmierć, rozpacz wielu ludzi. Dlatego człowiek sam krzywdę sobie robi, odrzucając Boga, odrzucając Jego prawo, Jego przykazania. I tu rzeczywiście i sprawiedliwość Boża jakby chce położyć temu kres też. Jezus mówi, że chce ukarać ten świat, to też mówi do Faustyny, ale Maryja wstawia się za nami, za dziećmi. Maryja chroni nas, tą rękę jakby karzącą Boga jeszcze powstrzymuje, bo to są jej dzieci, ona kocha te dzieci. Jakby syn nie może jakby przejść ponad tą ręką Maryi. I ona wyprasza, prosi o miłosierdzie. Błaga o miłosierdzie dla całego świata, o nawrócenie dla mnie i dla Ciebie, dla nas wszystkich.
A zatem Jezus jest bezsilny wobec łez, wobec prośby Maryi, Matki Jezu, jej matki, Jego matki. Taka jest moc Maryi, taka jest moc jej serca, jej miłości. I dlatego Jezus mówi, ja jeszcze zwlekam, jeszcze czekam i szukam tych, którzy chcą żyć według mojego słowa, chcą kochać, chcą trwać z Maryją, przyjmują jej słowo. Ale jednocześnie jaki to jest ból, kiedy Jezus widzi, że Jego matka jest wyśmiewana, kiedy ludzie odrzucają te prośby Maryi, nie zwracają na to uwagi, a dzisiaj świat w większości jakby tym nie jest zainteresowany. Ale błogosławieni, szczęśliwi ci, którzy chcą trwać w miłości do Maryi, chcą trwać w tej relacji, chcą trwać, tak jak apostołowie, w modlitwie z Maryją, chcą trwać w jej sercu niepokalanym. Jest pewna tajemnica, którą trzeba doświadczyć. To nie da się tego opowiedzieć. Ty i ja musimy to doświadczyć. Relacji z Maryją, wejścia w jej niepokalane serce. To są rzeczy duchowe, doświadczenia jej miłości, jej pokoju. Ona, kiedy się uśmiecha, po prostu uzdrawia, uzdrawia ciebie, uzdrawia twoje serce, duszę, ducha. Taka jest Maryja. Jej uśmiech sam już jest uzdrawiający, jej obecność jest uzdrawiająca. Bogu dziękujmy za to dzisiejsze święto, za narodzenie Maryi, że Bóg daje nam Maryję jako tą, która nas chroni, nieustannie nas wspiera i pomaga.
Dlaczego kocham Cię, Maryjo, śpiewać chcę? Dlaczego imię Twoje wzrusza serce me? Dlaczego myśl o tajemnicy duszy Twej nie będzie nigdy budzić lęku w duszy mej? Nie brzmi moja myśl, dotyka chwały Twej, o wiele wyżej niż zastępów świętych blask. Tak trudno wierzyć w to, że jestem dzieckiem Twym, więc skłaniam głowę swą, nieśmiało spuszczam wzrok. Dlaczego kocham Cię, Maryjo, śpiewać chcę? Dlaczego imię Twoje wzrusza serce me?
Dlaczego myśl o tajemnicy duszy Twej nie będzie nigdy budzić lęku w duszy mej?